Państwo, kochani moi, mam tu kawałek ogródka swego, zrobię porządek i tam posadzę ziemniaczki, a tu posadzę warzywka. I szanowni Państwo, kto może, gdzie ma jakąś działeczkę czy coś takiego, bardzo zachęcam na uprawianie działeczek, bo to jest zdrowe, to jest przyjemność na działce, ogródki działowe. Kto ma może przed blokiem kawałek jakiegoś ogródka, też można sadzić, drzewko owocowe. I teraz kupiłem sobie w sklepie warzywno-owocowym takie warzywa jak burak ćwikłowy, czerwona kula, ogórek recibor konserwowany, dalej pietruszka halbange berlińska, bardzo dobra, ogórek werbena, też bardzo dobry, to jest rzodkiewka, rzodkiew Raphanus, bardzo dobra, e, pietruszka naciowa, festiwal, bardzo dobra, e, dynia zwyczajna, o, bardzo dobre, bo lubię dynkę. O, słonecznik,
A to pan lubi jeść i sadzić takie rzeczy?
słonecznik to, o, proszę Państwa, chcę powiedzieć o, o słoneczniku tym, co teraz pokazuję. Wiele lat, jak byłem na Warmii, dużo takiego słoneczniku sadziłem. Bardzo pięknie, e, kwitnie i tak dalej, słonecznik. I tu ten słonecznik posieję u siebie nawet.
A co to jest? Pan niech powie.
To jest burak ćwikłowy, egipski. Czerwona kula inaczej. To tylko w, w odmianie ten burak i ten to jest bardzo dobre. Dwa buraczki pokazuję teraz. Złożę paczki, żeby tak było jedno do jednego i troszkę łapki. Oj, przepraszam. Najmocniej. O, może tak. Pan redaktor pokaże do kamery, że to jest najlepsze buraczki.
Proszę to jeszcze.
To jest werba, Wanda, cukinia, bardzo dobra. O, sałata, werba, sałatka masłowa, bardzo dobra. To jest rzodkiewka, a, którą ja uwielbiam, którą ja uwielbiam jeść. O, Poland, ogórek też dobry, najlepszy to ogórek.
To dynia też, złoty kepeler, zwyczajna, też dobra. Ogórek korniszony, też dobra. Marchewka jadalna, Karolkina, też dobra. To jest rzodkiewka, rzodkiew Agatka, też dobra. Co to jest? To, to już było, o, burak ćwikłowy okrągły, ciemno, e, ciemno-czerwony. Ba, o, o ten ogórek, jak ja na wsi, e, burak, przepraszam, burak ściółkowy, nie ogórek, przepraszam, ale burak ściółkowy, ja we wsi takie buraczki sadziłem. I to jest, one rosną duże i bardzo dobre są buraczki.
Jaką rzodkiewkę mam. O, pan...
A to już była rzodkiew pokazana. Marchewka e, Berliner, też bardzo dobra, ona duża, fajna rośnie. E, tu też rzodkiewka biała, to jest Agatka. Była. Ogórek Poland, bardzo dobry, to jest najlepszy ogórek, który ja sadziłem na Warmii, Poland się nazywa. I tak ogórki bardzo polecam, bo to jest, są ogórki konserwowe do słoiczków, które na zimę robi się, zakonserwowuje się słoiczki i bardzo dobrze one się, się przechowują. To rzodkiew e, berlińska była. E, teraz e, rzodkiewka e, e, pasterniak też bardzo dobra.
Te ogórki też bardzo dobre są.
E, ogórki konserwowe też bardzo dobre. Ale najlepszy Poland, polecam. Papryka do uprawy w gruncie, bardzo dobra. Też sadziłem. Papryka e, zorza. E, no, po, o, o tej papryce też dobra, bo to jest, jest dwukolorowa papryka. Rośnie czerwona i żółta. Też bardzo dobra. To jest, to było e, rzodkiewka krakowianka, też bardzo dobra, bo sadziłem na Warmii i Mazurach.
Oto czerwona jest.
A to rzodkiewka czerwona, bardzo dobra. Partyjna się nazywa się rzodkiewka.
O, z sałatą.
O, Amur, którą sadziłem, Amur, wiele lat.
I do tego właśnie jeszcze marchewka do przyprawy do różnych dań.
Amur. E, teraz tak, e, jak tu mój wiceprzewodniczący wspomniał, marchewka do różnych dań się dodaje. I to marchewka najtejska Poland, e, e, Poland, najlepsza rzodkiew, ona rośnie.
Do bigosu ja dawałem nawet dziś. Wczoraj dawałem do bigosu. Jaka pyszna, jak to wszystko, rzodkiewki, wszystko, to dopiero taki smak jest, że ja trochę zjadłem i jeszcze tyle jest, że będę jadł, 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 aż wreszcie zjem.
Z panem Krzysztofem Kononowiczem.
I
Do końca, żeby pan był zawsze zadowolony ze mnie.
dziękuję bardzo. A jestem zawsze zadowolony z pana wiceprzewodniczącego swego i on chce się wymeldować ode mnie, a ja powiedziałem, że nigdy nie wymelduję od jego, tutaj ode mnie będzie y, mieszkać do końca mego życia. Razem ze mną. Zgadza się pan?
Zgadzam się.
I teraz chcę powrócić do e, marchewki. Tak jak wiceprzewodniczący powiedział, tą marchewkę, co trzymam teraz w ręku, to jest najlepsza marchewka, bo to Poland, to jest nasza polska marchew. Ona rośnie bardzo fajnie na działkach, na e, plantacji, wszędzie. Ona,
Ale fajnie można zerwać, trochę przytrzepać i normalnie gryźć, ma jaka ona smaczna, słodka.
a bardzo, ja to wiem, panie wiceprzewodniczący, bo ja tą marchew wiele lat sadziłem i właśnie polecam tą marchew dla wszystkich siać. W ogródkach, na działkach, wszędzie, dlatego że ja jestem od y, osiemnastu lat, prowadziłem własne z rodzicami gospodarstwo na Warmii tam.
Oto właśnie są ogóreczki te, co pan mówił, o jakie one są smaczne i pomidorki, to jest,
I teraz tutaj mam dużo warzyw leży, a tutaj przestałem e, sałatkę, którą zrobił wiceprzewodniczący i e, dodana, nie, marchewki nie ma, ale dodany ogóreczek, szczypiorek, e, pomidorek dodany, jest śmietanka dodana i przyprawy jeszcze pan wiceprzewodniczący dodał. Bardzo smaczne, jadłem tą sałatkę, zjadłem całą tą całą talerzerkę y, przy y, sałatki tej i polecam tak robić na wiosnę tą sałatkę. To jest zdrowa sałatka. To jest oni ani potłuściejesz, ani nic. Yy, pokazuję na łyżkę, biorę. Specjalnie biorę na łyżkę, co jest. I specjalnie we, wezmę sam do ust.
to spróbuj.
Bardzo pyszna jest. I to, jeszcze raz, tą yy, markę polecam siać. To jest bardzo dobra.
Do tego niech spróbuje jeszcze pan Kononowicz mojego bigosu do sałatki, to ja, ja najadłem.
Panie wiceprzewodniczący, jadłem, ale teraz niech pan redaktor, ja zachęcam pana redaktora do spróbowania sałatki, do spróbowania bigosu, co jak, jak zrobił. E, i, proszę bardzo, proszę, do ust, do ust, do ust. Nie udawać mnie tutaj, bo ja, proszę się wypowiedzieć do kamery, jak jest. Teraz. Smaczne?
Tak.
Teraz proszę bardzo, wziąć sałatki.